Rozpoczynamy to nasze skupienie w dzień wspomnienia świętego Jana dwudziestego trzeciego papieża. To szczególny papież. Pochodził z małej wioski o śmiesznej nazwie Sotto il Monte, co po włosku znaczy pod górą. I jego rodzice byli bardzo prości, on też. Tej prostoty, choć potem studiował i pełnił różne urzędy w kościele, był nuncjuszem, potem był patriarchą Wenecji. Jeszcze wiele innych urzędów pełnił w kościele, odpowiedzialnych. Nigdy tej prostoty nie stracił, także jako papież. Ale skąd pochodzi prostota? Ona nie bierze się sama z siebie. Człowiek nie może być prosty, jeśli wpierw nie jest pokorny. A jak dochodzi się do pokory? Pokora, jak to podkreślają ojcowie Kościoła, cała tradycja Kościoła, pokora to prawda. Prawda o mnie i prawda o Bogu. Te dwie prawdy są konieczne, bo prawda o mnie, jeśli ją odkrywam, przyprawia mnie o smutek, może nawet o depresję. Prawda o człowieku bez prawdy o Bogu jest niszcząca. I to stara się robić zły duch. My myślimy, jak to czasami się powtarza, że prawda wyzwoli, czy prawda wyzwala. Są to słowa Pana Jezusa. Tyle, że jeśli przyjrzeć się kontekstowi tych słów, widać tam bardzo wyraźnie, że tą prawdą, która wyzwala, jest On sam. Jest Jezus Chrystus. Sam zresztą o sobie mówi, ja jestem prawdą. Ja jestem prawdą o Bogu. Ja objawiam Ojca. Kto widzi mnie, widzi Ojca. Wtedy człowiek staje się pokorny. I to jest zadanie, można by powiedzieć, na całe życie, abyśmy ciągle odkrywali, owszem, swoją prawdę i jednocześnie prawdę o Bogu, prawdę o Jego miłosierdziu, o Jego dobroci. I w tej, tej, tę prostotę tylko tak można budować. Święty Jan dwudziesty trzeci był człowiekiem wiary w Boga, w Jego miłość, w Jego miłosierdzie, dlatego był człowiekiem pokornym i prostym.
Święty Paweł mówi, że Bóg usprawiedliwia nas przez wiarę. To znaczy my stajemy się sprawiedliwi, wchodzimy w głęboką relację z Nim. Właśnie przez wiarę w Jego miłość, przez wiarę w prawdę o Nim. Że i ta prawda, ona nas wyzwala, czyni nas sprawiedliwymi i pozwala nam iść za Jezusem Chrystusem. Jan dwudziesty trzeci papież jest papieżem, który zwołał Sobór Watykański drugi. Nie wiem, czy wiecie, dlaczego został wybrany. On był już w podeszłym wieku, kiedy został wybrany papieżem. I tym papieżem był krótko. Sytuacja była taka, że kardynałowie nie wiedzieli wtedy, kogo wybrać. Po wielkim papieżu, o którym już rzadko kto pamięta, tym bardziej, że go krytykowano, yy, zwłaszcza w naszych czasach, po papieżu Piusie dwunastym. Więc wybrano tego prostego, starego i już nie najlepszego zdrowia papieża Angelo Roncallego, Jana dwudziestego trzeciego, bo takie imię przyjął, myśląc, że to będzie papież przejściowy. W międzyczasie zastanowimy się i zobaczymy, kogo innego wybrać na dłuższy czas. I okazało się, że ten papież, właśnie pokorny i prosty, był tak otwarty i tak ufny, że zwołał sobór. Kiedy on to swoim współpracownikom oznajmił, byli przerażeni. Co on chce robić? Co on chce zrobić? Zresztą i on sam w pewnym momencie był bardzo dotknięty tym, co się stało, kiedy już sobór zwołał. Ponieważ jego współpracownicy przygotowali sobór, przygotowali już nowe konstytucje i myśleli, że pierwsza sesja soboru skończy się tym, że to, co oni przygotowali, zostanie zatwierdzone. Tymczasem sobór odrzucił wszystko na pierwszej sesji. Jan dwudziesty trzeci żył jako papież krótko, parę lat, ale uruchomił coś, co kazał mu Duch Święty. I owszem, nie był człowiekiem tej miary, żeby ten sobór poprowadzić, tak jak potem zrobił to jego następca. Ale miał tę prostotę i tę ufność, z której płynęło męstwo, że pozwalał działać w sobie Duchowi Świętemu. Tę wiarę. I to jest to, co jest najcenniejsze. Bo dzięki wierze, dzięki ufności, dzięki prostocie dziecka wobec Boga Pan Bóg dokonuje rzeczy wielkich. Potem, owszem, przychodzą ci wykształceni, którzy to starają się obrobić, żeby to wyglądało tak, jak, jak należy, że tak powiem, żeby to miało, jak niektórzy mówią, ręce i nogi. Ale najważniejsi są ci, którzy otwierają drzwi, którzy pozwalają, aby Duch Święty wszedł w te wszystkie przestrzenie i przemieniał nas. Jakże tego cały czas i Kościół, i, i wasz Instytut, i Zakon Jezuitów potrzebuje. Właśnie takich, którzy ufają Duchowi Świętemu, nie patrzą na okoliczności, na to, co zagraża, ufając, że Pan Bóg poprowadzi dalej. Tak było z wieloma innymi świętymi, tak było z tym najbliższym mi świętym, którym jest święty Ignacy, który rozpoczynał dzieła, nie mając grosza przy duszy, wielkie dzieła, ufając, że to natchnienie, które Duch Święty mu daje, jest do zrealizowania nie dzięki ludzkiej mocy, ale dzięki oparciu się o Niego, o Ducha Świętego, o, o Boga samego. I to jest też wezwanie na co dzień dla nas. Ono jest, można by powiedzieć, duszą ubóstwa. Po to jesteśmy ubodzy, po to składamy ślub ubóstwa, aby się nie opierać na niczym innym, tylko właśnie na Panu Bogu, ufając Mu, że On da nam to, czego potrzebuje, czego potrzebujemy, czego potrzebuje instytut, czego potrzebują nasze rodziny, czego potrzebują konkretni ludzie, do których nas posyła. Dziękujemy Panu Bogu za tego papieża, dziękujemy za to Słowo Boże, które dziś otrzymujemy przez świętego Pawła o wierze, o tym, że Jezus Chrystus stał się dla nas przekleństwem, aby nas wyzwolić z tych wszystkich ograniczeń, które ograniczają tak naprawdę naszą ufność, naszą miłość, bo to, co święty Paweł poniekąd można by powiedzieć atakuje, to życie z prawa, jest właśnie tym, co zamyka perspektywy, bo człowiek skupia się na tym, żeby on był w porządku, żeby wszystkie przepisy były wypełnione, podczas gdy jesteśmy powołani do rzeczy o niebo większych. Nie tyle do wypełniania przepisów, chociaż one mają swoją wartość, ale przede wszystkim do tego, aby zaufać i dać się poprowadzić. Nawet jeśli to, do co, na, co w nas budzi Duch Święty, wydaje się być niedorzecznością, tak jak w tamtych sytua- tamtej sytuacji wydawało się rzeczą niedorzeczną wręcz, nie? Zwołanie soboru. Sami widzimy, jakie to przyniosło owoce. Prośmy Pana o to, abyśmy i my mieli tę pokorę i tę prostotę, tę ufność, by podejmować w naszym życiu rzeczy, których boimy się, które nam się wydają nie do wykonania, z ufnością. Bo wtedy Pan Bóg może działać. Wtedy mogą dziać się rzeczy, w których Bóg jest mistrzem. A On jest mistrzem w tym, co niemożliwe. Amen.